Cześć kierowcy! Dziś temat, który dotyczy prawie każdego z Was. Inteligentne tachografy drugiej generacji G2V2. Omówmy sobie, czy faktycznie ułatwiają życie tak, jak miało to być. Nowe tachografy miały automatyzować pracę, eliminować błędy, rejestrować przekroczenia granic bez ręcznych wpisów. Ale rzeczywistość pokazała coś zupełnie innego. Jednym z najczęstszych problemów jest błędny zapis aktywności, czyli jazdy, pracy, dyspozycji i odpoczynku. Można nawet trafić na sytuację, gdzie tachograf pokazuje 20 godzin ciągłej jazdy, mimo że kierowca miał odpoczynki zgodnie z przepisami. Kolejny klasyk: samoistne wysunięcie się karty kierowcy podczas jazdy. Wtedy w systemie widnieje komunikat o nieprawidłowo zamkniętej sesji, a dane na karcie są błędne. System lokalizacji na tachografie niestety też zawodzi. Brak sygnału, fikcyjne przekroczenia granic to codzienność w tunelach, w górach i nad morzem. A co ciekawsze, niektóre tachografy mogą być zakłócane przez CB radio, etoll czy transmitery FM. W jednym modelu nawet wystarczy, że to urządzenie jest po prostu obok tachografu. A teraz hit, nowy tachograf to brak obowiązku ręcznego wpisywania granic. Ale starsze karty kierowców nie potrafią ich zapisać. Więc jeśli zmieniasz ciężarówkę, granice zostają tylko w tachografie, nie na karcie. A Wy z jakimi problemami się spotkaliście? Dajcie znać w komentarzu. Trzymam kciuki za Wasze trasy i Wasze tachografy.